Cześć dziewczyny, jak macie na imię?
No, dobry. Em, Emilka.
Olga?
Olga i Emilka. Olga i Emilka po raz pierwszy na koloniach z Kids Fitness Club.
Nie.
Nie.
A który raz z kolei już wyjechałyście?
Ja druga.
Trzeci.
Jak oceniacie wasze kolonie z Kids Fitness Club w Wiktorowie?
Super.
Mm, super.
Co wam się
Mi się podoba.
Codziennie mi się podoba.
najbardziej właśnie podoba? Co uważacie za takie super, hiper fajne?
Mi się podoba to, że e, za, codziennie są zajęcia i nie, nie ma aż długich takich przerw w pokoju, że możemy cały czas się bawić.
I oddychać świeżym powietrzem.
A co lubicie najbardziej robić? Co wam się najbardziej podobało?
E,
Wybory Miss.
mi się podobało talent show.
Talent show, a zajęcia jakieś sportowe, kreatywne, coś z wodą związane?
Em, em, mi kajaki mi się podobały.
Plaża. Plaża i kajaki.
Czy byście poleciły swoim rówieśniczkom, rówieśnikom wyjazd z Kids Fitness Club na kolonię?
Tak, tak.
Oczywiście, że tak.
A czy same planujecie wyjechać po raz kolejny?
Tak.
Tak.
Super, dzięki bardzo.